Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Carc, a to jest Stationeers. No i ciąg dalszy naszych przygód na Europie, zimnym świecie. No jak widzicie, trochę tu się pozmieniało. Troszkę doszło rur, zbiorników. Nie mam to jeszcze pokolorowane, co jest co, ale tak może po łebkach wytłumaczę. Więc tak, generalnie tak jak było, piec, ja jeszcze go nie zabudowałem i myślę, że kurde, trzeba będzie to zrobić, bo teraz w piecu jest 300 stopni, bo tu jeszcze widać się to tam żarzy. Przed chwilą tak wstępnie sobie wytopiłem sztabkę. Moment. O, kontrakty tu puste. No, sztabkę sobie żelaza wytopiłem. Chodzi generalnie o to, że potrzebuję tutaj w tym zbiorniku zbierać sobie, znaczy no zbieram sobie te gazy, które wychodzą. No i na jedną sztabkę wyszło mi dość, dość dużo tutaj, więc będę chyba musiał te zbiorniki tu zdublować, tam po 2 lub 3. No i przy okazji do tego zbiornika dobudowałem taki wymiennik ciepła, nie? Czyli tutaj nam z atmosfery tą rurą zasuwa <clears throat> jeden gaz, <clears throat> natomiast ten gaz jest podłączony do zbiornika, nie? No i jak widzicie, temperatura powoli spada, bo tutaj jest odprowadzana, znaczy no tutaj jest zimny gaz doprowadzony, nie? I ten wymiennik wychładza nam ten gaz. No a potrzebuję to wychłodzić sobie tam gdzieś do temperatury rzędu powiedzmy plus minus 20 stopni, 25 stopni. No i odfiltrowywać sobie dwutlenek węgla. To będzie w tym zbiorniku. On tu będzie, może tak, od tego zbiornika tu leci tą rurą, wiecie, tam z tyłu. Zasuwa tu, zasuwa tu i tu go będzie odfiltrowywał ten dwutlenek węgla, <clears throat> ten filtr, nie? I będzie mi go tutaj ładował do tego zbiornika. A z tego zbiornika tą rurą tu z przodu, teraz tu tą środkową, no i tam będzie mi to zasuwało do środka, do bazy, nie? Chodzi mi generalnie o to, żeby rośliny mogły, no potrzebują dwutlenku węgla, żeby rosnąć, no i on mi tu jest potrzebny. Więc teraz tak na dobrą sprawę, jak odfiltruję, to będę miał już <clears throat> w tych rurociągach, no w tych górnych już jest azot, tlen, w tej środkowej jest azot, w tej górnej jest tlen, a w tej na dole będzie dwutlenek węgla. No i tu za chwilę zrobię sobie układ, nie wiem, gdzieś go chyba sobie tutaj zabuduję. Chyba tu.
Jeszcze tak popatrzę, ale chyba tu go sobie zabuduję. No i on będzie mi sterował w bazie składem atmosfery. Tak myślę, że to będzie gdzieś chyba tu będzie dobrze. Gdzieś tu muszę poprowadzić te kable. No, może na początek go tu walnę. Tu poleci jeden kabel, a tu drugi, nie? Zrobię taką pętlę. No dobra. Co tutaj jeszcze mamy dalej? No, że piec działa, no to no może wytopmy coś. Nie wiem. Dajmy na to, tu mam ściągę. Na przykład miedź 4. Raz, dwa, trzy, cztery. On tutaj też pokazuje. Teraz piec się mi tutaj przygotowuje do akcji. Wrzucamy miedź. Się przerabia. Dobra, przerobiło się. Wajcha. Co? No jest miedź. No dobra. A teraz
Hunger caution.
mamy miedź, koszyn. Dobra, no właśnie, muszę zacząć działać, bo zostało mi chyba jeszcze tylko jeden baton, jak się nie mylę. No i będzie problem. <clears throat> Dobra, ale wytopmy sobie coś jeszcze. O, tu się rozgrzał piec. Na przykład, co my tu mamy? No choćby te żelazo, tak? Żelazo, dwójka. Mamy żelazo. Wrzucamy żelazo. Przerabia się. Wajcha. No i mamy sztabeczkę żelaza. Także, no tak samo się, wiadomo, robi w tym piecu te inne stopy. Dobra, wygaśmy go tu. Zobaczmy, jak mi tu wzrosło. 1,7, no nie jest tak źle. 2. Z czego w składzie tu mamy najwięcej czego?
Dwutlenku węgla i zanieczyszczeń. No, z zanieczyszczeniem może być problem przy niższej temperaturze, bo będzie nam, kurczę, się skraplał. Chyba jak się nie mylę. Trzeba będzie coś z tym wymyślić. Dobra, ale to później. Jak widzicie, chłodzenie też tu działa, czyli ten mój wymiennik tam. Ja to tak jak mówię, zrobię chyba tu jeszcze jeden zbiornik, jeszcze jeden wymiennik. Tak, gdyby było trzeba, to jeszcze jeden zbiornik i jeszcze jeden <laughs> wymiennik. Ale dobra, na razie niech się... Kurczę, on ciągle chce coś albo jeść, albo pić. Nie idzie pograć, kurde. Jeszcze mu się prysznica zachciało. Dobra. I teraz tak, co ja tu jeszcze będę robił? Tutaj mam zamiar tą pętlę jak gdyby rozszerzyć, to coś takiego jak na Wenus. I tu dodać kolejne zbiorniki, znaczy może zbiorniki nie, ale filtry. I z tych filtrów, z tych spalin, które tam się teraz chłodzą, odfiltrowywać po prostu te gazy, które mi tam potrzebne są. Czyli chyba jeszcze jeden zbiornik mi będzie potrzebny na te zanieczyszczenie, nie? No a ta reszta, azot czy coś, no to mogę tutaj sobie do tych zbiorników przepompowywać, tu odpowiednią rurkę pociągnąć i tak dalej. Także rur będzie jeszcze więcej. Co się tyczy... Czemu się ten piec nie wyłączył? Aha, bo wajcha jest, dobra. Okej, cała temperatura, wszystko spieprzyło. No dobra, no nic się nie stało. <clears throat> A co w ogóle mamy tu w atmosferze? No moje niedopatrzenie. No tu nie ma, tu jest trochę azotu i tlenu. Generalnie jakbyście teraz chcieli na przykład tutaj coś zespawać, jakąś rzecz, to musicie pamiętać, że jeżeli mamy tlen w niskiej temperaturze, w dużych ilościach i obecność jakiegoś innego gazu, no to nam się to zapali tu, nie? Czyli na przykład gdybym chciał teraz tą kostkę tu spawarką zamknąć, ten piec, no to teraz nie za dobry to by był pomysł. To już trzeba by było najlepiej zamknąć tutaj śluzę i wypompować cały ten gaz, który tu jest, czyli ten tlen i ten azot, i dopiero w próżni zaspawać sobie ten piec tutaj na przykład tą kostką.
No ja to chyba zrobię, bo ja tu zauważyłem, że jest coś takiego, że jak w piecu zostaną jakieś tam gazy, na przykład dwutlenek węgla i zacznie tutaj spadać temperatura, a tutaj się nic nie dzieje, no to on się zaczyna skraplać w tym piecu. Tu mi pokazuje wtedy, że w tym piecu jest, no oprócz tych gazów innych, no to jeszcze jest właśnie ten dwutlenek węgla. To trzeba na to zwrócić uwagę. I chyba właśnie tu będzie dobrze zrobić próżnię i zamknąć to w takiej kostce, żeby tu się ta temperatura chyba utrzymywała. No tak mi się wydaje. Nie jestem pewien, ale to sobie jeszcze przetestuję. Nie? Co się tyczy jeszcze skryptu pieca. Skrypt, który steruje piecem, to jest ten IC10. I ten skrypt to jest ten sam, który jest tam wykorzystywałem na koniec filmów na Marsie, no i cały czas na Wenus z tym piecem zautomatyzowanym, czy jak on się tam nazywa, zaawansowanym. Ja tylko zmodyfikowałem jedną linię, to znaczy to jest tak, że od numeru 8, tu jest moja ściąga, znaczy inaczej, od 1 do 8 praktycznie temperatura wytopu i ciśnienie potrzebne do wytopu tych sztabek jest takie same. Potem się dopiero zmieniają wartości przy tych pozostałych tam bardziej zaawansowanych stopach. No i ten piec domyślnie ma ustawione, że od 1 do 8 temperatura wytopu, przy której on jak gdyby uważa, że się już wytopił ta sztabka, no to jest 1000 stopni, nie? No i ja to modyfikuję na 900, bo według wiki i według tego, co sprawdziłem, no to faktycznie tak jest, że już od 900 te sztabki są gotowe, no on jeszcze niepotrzebnie te 100 stopni podciąga, ale <clears throat> no i w sumie, jeżeli tam powiedzmy, nie wiem, mamy dość paliwa, tlenu i tak dalej, no to tam powiedzmy te 100 stopni to żadna filozofia, to on to tam w sekundę sobie skoryguje. Natomiast jeżeli gdzieś tam walczymy już o każdy, że tak powiem, gram paliwa czy tlenu, no to jest kłopot, nie? No i gdzie to zmodyfikować? No to już pokazuję. Skrypt, wiadomo, tak jak mówiłem wcześniej, można sobie znaleźć na moich filmikach z Wenus albo z Marsa. No i jak sobie wgramy tam do układu ten skrypt, to trzeba by było przeedytować linię 55. To znaczy tutaj domyślnie zamiast 900 jest 1000. No i ja to zmieniłem na 900, tak jak tam podaje wiki. No i te sztabki się tutaj wytapiają przy 900. Zresztą jak widzieliście przed chwilą, tam żelazo czy miedź normalnie się wytopiła.
No a dopiero od numeru 8, znaczy do numeru 8 jest jak gdyby to jedno, a potem już są konkretne. Tu trzeba ciśnienia 2000, 3000, 23, także no potem już są różne, ale do tego miejsca jest tak samo, więc no ja to sobie zmieniłem i wszystkie te stopy normalnie mi się wytapiają, więc uważam, że warto to zmienić, jeżeli ktoś tam chce przyoszczędzić na tlenie albo na paliwie. No na Wenus mi to na tym bardzo zależało. Tutaj mniej, bo na lodu mogę nakopać i jest. No ale po co, że tak powiem, to ma się tam tak długo robić. Druga rzecz tutaj, no już mam przygotowane i tu ostatnio był ten taki, ta rura z chłodzeniem. No teraz to jest zrobione tam po prostu od tej wężownicy na górze zaraz mam zawór, <clears throat> jedna izolowana rura i izolowana kratka, nie? Od drugiej strony. To mogę to za chwilę pokazać. Jeszcze gdzieś tutaj sobie zabuduję grzejnik, albo może nawet te dwa grzejniki przebuduję z dołu gdzieś tu do góry. Może nawet tu je zabuduję. No i one po prostu, ten układ, który tam, tą podstawkę teraz dałem, on tam będzie sterował tutaj składem atmosfery, no i przy okazji temperaturą, nie? Czyli ten zawór jeszcze zamienię w przyszłości na elektryczny, tylko on tam wymaga jednego z rzadszych stopów, więc na razie dałem ręczny. Przy czym i tak mi się tu teraz wychładza, więc no nie wiem, czy to nawet samo to powoduje te wychładzanie. No w każdym bądź razie delikatne otwarcie i zaraz tutaj leci temperatura, nie? Więc, no więc działa, nie będzie potrzeba żadnego klimatyzatora, ogarnie to zawór, który tam zamiast iluś tam set wat będzie pobierał tam chyba 5, czy ile tam ten zawór potrzebuje. No natomiast więcej, jeżeli będzie trzeba użyć grzejników, nie, do podbicia temperatury, no wtedy wiadomo, no, te grzejniki trochę więcej prądu tam pochłaniają. No ale to nie wiem, dam albo dam jeden grzejnik na początek i zobaczę, jak to będzie wyglądało. Wydaje mi się, że to też powinno dać radę. No poza tym, jak tutaj jeszcze dojdzie więcej trochę rzeczy, na razie tutaj za dużo nie ma. Co mogłem zdjąć ten hełm, by mi przynajmniej ten znaczek higieny by mi tu się... Albo na chwilę go zdejmę.
No już sobie przygotowałem stół, mikrowelę i teraz jak tylko trochę tego dwutlenku węgla tam ochłodzę, przefiltruję, zrobię ten układ, no i w następnym odcinku już myślę, że będą tu jakieś rosły. No zacznę od kartofli, nie? Jedno nasionko kartofli i jeden do zjedzenia, a to do rozsadzania, nie? Albo dwa do zjedzenia. Te kartofle są chyba trzy, no to nic nie da, więc trzeba by było dwa posadzić, jeden zjeść i już potem dopiero. Ale to dobra, to w kolejnym odcinku. No a ten taki krótki odcineczek, no to odnośnie, jak widzicie, rozbudowy tych moich tam rur i tak dalej. Czemu ja to tak się z tym bawię? No to jeszcze jedna odpowiedź tutaj się należy. Chodzi mi o to, żeby później nie musieć już tych zbiorników jak gdyby przepompowywać czy coś takiego. Tylko sprawdzę temperaturę. 500 stopni. Spada, dobra. To niech se jeszcze spada. Tu mi się chyba ta rura jakoś zagrzała. No, ona ma 105 stopni. A, ale minus 105. No dobra, no niech się chłodzi. No, 495. No musi mi się to schłodzić gdzieś tam w okolicy 20-30, wtedy będę tu mógł sobie to odfiltrowywać. No i jak sobie już odfiltruję, no to wiadomo, będę mógł sobie zacząć tam z warzywkami zabawę. No jeszcze chciałbym przed tymi warzywkami tam zrobić jeszcze ten układ tu, który mi tam wyrówna tą atmosferę w tej bazie, żeby już potem się nie bawić przy roślinach tam ze jakimś wielkim składem tej atmosfery. No tam na razie nie ma filozofii żadnej, nic się też nie stanie, jeżeli temperatura będzie zachowana, no i no potrzebuję tam wcisnąć przynajmniej <clears throat> tak z 2% CO2, nie? Wtedy nie ma takiego problemu z tymi roślinami. Ale to jeszcze do tego układu i do składu tam potem atmosfery i roślin, to może w kolejnym odcinku, jak już sobie tam coś posadzę i odnośnie tego układu tu. To jest zresztą ten sam układ, który stosowałem na Wenus. Sprawdził się, jest dobry, także jest ok. Aha, tu jeszcze mi pozostaje zabudować coś takiego jak Zawór ciśnienia, ale wstecznego. I ten zawór będzie z kolei odpowiedzialny za wypuszczanie nadmiaru ciśnienia tam z bazy, czyli jak on tam sobie będzie mieszał, dopuszczał, no to jak dojdzie do granicznego ciśnienia, no to wtedy będzie tutaj upuszczał. No i to chciałbym właśnie też rurociągiem wrócić do tych tutaj odzyskowych, nie? Czyli do tej pętli tu. No ale to już w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy pokazywałem, tu jest coś takiego, o kurde, tu już mam 200 stopni, trzeba to wyłączyć. Generalnie po co ten grzejnik? Jak z lodu robię sobie, jak kruszarka kruszy lód i to ona go, w tym lodzie jest jak gdyby gaz azot i podtlenek azotu. I tutaj odfiltrowuję sobie ten azot do zbiornika, no a jako ten drugi produkt to jest właśnie ten podtlenek azotu, tylko że on zaraz w takiej temperaturze on zaraz się skrapla i rozwala rury, nie? Co było widać w tamtym odcinku, kiedy ta rura wychodziła tutaj, nie? I była bezpośrednio odprowadzana na zewnątrz. Myślałem, że tak się da, no niestety skroplenia w tym rurociągu się tutaj robiły i rozwalało mi tą rurę tutaj. Więc zmieniłem trochę technikę i teraz <clears throat> zbieram ten podtlenek azotu w tym zbiorniku, natomiast od razu go tutaj zagrzewam, nie? Żeby nie był zimny. No i to pozwala mi go tu bez skroplenia mieć w tym zbiorniku, tylko zapomniałem się teraz, nie mam jeszcze tutaj automatyki żadnej zrobionej, no i mi się kurka wodna przegrzał, nie? Znaczy przegrzał, no jest 239 stopni, no nie, samemu gazowi się nic nie dzieje. Natomiast spokojnie mógłby być niższy. No bo trzeba jeszcze pamiętać, że ten gaz jest wykorzystywany do tworzenia tego paliwa takiego typu nitro, nie? Czyli tego lepszego, na którym na przykład kruszara umie, co to teraz się stało? Kruszara umie na przykład osiągnąć jeszcze raz takie obroty. Podejrzewam, że piec też na nim by pracował. Tylko że tu jest taki problem, że trzeba pilnować, żeby ta mieszanina, którą tworzy te superpaliwo, czyli ten podtlenek azotu plus te substancje łatwopalne, nie wiem, czy to jest metan, czy wodór, czy co to tam jest, to ta mieszanina nie może przekroczyć 50 stopni, bo od 50 stopni ona zaczyna się jak gdyby samoistnie, dostaje samozapłonu i w tym momencie, no jeżeli by na przykład w zbiorniku namieszać, tak jak tu jest 230, i połączyć teraz to z tym Z tymi substancjami łatwopalnymi, no to zaraz nam się to zajara, nie? Po zmieszaniu tych gazów, więc trzeba pilnować, żeby ta mieszanina nie przekroczyła tych 50 stopni. No i nie wiem, jak to właśnie będzie wtedy wyglądało, jeżeli chodzi o niską temperaturę i skraplanie, więc no nie wiem. Może jak tu się uda utrzymać jakieś 20 tam parę stopni, czy tam 30 plus to tutaj też, no to wtedy będzie ok. Się nie będzie też skraplał. Tylko nie wiem, do jakiego ciśnienia. Co prawda jest podpowiedź. Czy to nie tu? Ach. To nie tu. To by było tu, bo paliwo. Zwykły. Paliwa, tu jest tylko ten. No nie ma. To akurat to przy minus 203 stopniach. No, także tu spoko. Ale nie mamy tego drugiego gazu tu, tego nitro. Albo ja jestem ślepy. Tu jest ciekły. No nie ma. No, natomiast sam podtlenek azotu to przy plus 158 i 2000 zacznie nam się skraplać, nie? Czyli tu trzeba uważać, no. Czyli w tym zbiorniku, no teraz mam 200, no to tam mu nic nie grozi, no ale <clears throat> no do 2000 kilopaskali. A potem się zacznie mi tu skraplać. Tu on będzie gazem do 150, do 153 stopni. No i tu cały problem, nie? Chyba że zastosuję tam jakiś, kurde, reduktor. Kurka wodne. Dobra, to z tym się jeszcze pobawię trochę. No w każdym bądź razie generalnie coś będzie trzeba wymyślić. Albo się tego jakoś pozbywać, albo tworzyć te super paliwo, tylko żeby miało 50 stopni, nie przekroczyło 50 stopni i no i zobaczymy. Albo to na bieżąco od razu mieszać. No kurka wodna, nie wiem, co z tym jeszcze zrobić. Ale to dobra, to już w kolejnym odcinku. Dobra, no to tyle, taki odcineczek. O, no, piec działa. A ile jeszcze tu mam w tym zbiorniku? Jakie tu jest ciśnienie? 7, 400 stopni. No dobra, schładza się. Chyba że jeszcze jedna chłodnica. Albo może lepiej drugi zbiornik i chłodnica wtedy. Wtedy może się to bardziej rozłoży. Dobra, jeszcze nad tym pomyślę. W każdym bądź razie tak by wyglądało, że tak powiem, praca pieca i podstawowe zbieranie gazów.
Air tank low.
No a właśnie ten układ tych tutaj zbiorników jest taki, jeszcze to tutaj sobie pokoloruję te rury i te zbiorniki. Coś jak tu, żeby było wiadomo, co jest co. No i tu teraz będę kolejne filtry dobudowywał, nie? Jeszcze chyba zbiornik na zanieczyszczenie zrobię. Może będzie pierwszy taki, a potem już same filtry. Dobra, no to tak to wygląda. Więc prawie że jestem gotowy do uprawy roślin. No i co najważniejsze, jeszcze muszę zbudować stojak na kombinezon, bo już kurczę, też mi się tlen kończy co chwilę. Mimo że mam w zbiorniku, to tam w tym baniaku już mi się kończy.
No czyli jeszcze trochę pracy przede mną. No to zapraszam na kolejny odcinek, może już zrobię ten stojak tam na skafander, jakieś rośliny zacznę hodować, no to wtedy powiem co i jak, nie? A tymczasem dzięki za oglądanie, dzięki, że jesteście, trzymajcie się i do kolejnego odcinka. Zapraszam, cześć!